Siemano, cześć, witajcie ludzie bardzo serdecznie, jestem Cendy, zapraszam was na pierwszy materiał pierońsko dobrego westernu, który to wyszedł spod rąk Techlandu, czyli dokładnie tego samego studia, które stworzyło Dying Light. I właśnie w ramach tego, że Dying Light seria się kończy i zostaje zastęp- zastąpiona czymś innym na Cendy Top Games, to właśnie pomyślałem, dlaczego nie coś od Techlandu ponownie, z tego względu, że studio ma naprawdę dość spory i umówmy się, dobry dorobek produktów. Więc kurczę, Call of Juarez Gunslinger w zamian za Dying Light jest tutaj bardzo dobrą pozycją. Też z tego względu, że chciałem sobie przypomnieć, jak ta gra wygląda, jak cała fabuła przebiega i jak się kończy przede wszystkim przygoda Billy Kida, Pata Garretta, Jesse Jamesa i Silasa Gravesa na Dzikim Zachodzie i wielu, wielu innych kowboi. Więc myślę, że tak samo jak i ja, wy też zostaniecie wciągnięci troszeczkę w tą opowieść i będzie miło. Wszystko, co miałem powiedzieć, powiedziałem. Grajmy. Chyba. Jest, są trzy opcje. Pojedynki, akcja i opowieść. Akcja to chyba przechodzimy falę wrogów. Nie pamiętam kompletnie. Pojedynki, no to pojedynki, a opowieść to jest to, co w tym momencie nas interesuje. Nowa gra, tak, chcę, żeby wszystko było zastąpione. Poziom normalny, wiecie co, nie będziemy się tutaj jakoś szykanować poziomem trudnym, tak żeby miło nam się grało i nie było problemów, żebym też zbyt często nie ginął. Zapraszam.
Whoa, easy, boy.
Samochód.
Don't I know you, sir?
Don't believe so. I haven't been here in many years. Name's Silas Greaves.
Silas Greaves? The bounty hunter?
Used to be.
Ah, well, what are you doing here in Abilene?
Just passing through. Got a little business to take care of.
Well, sir, it would be an honor if you would allow me to buy you a beer.
Hell, son, it would be my honor to drink it.
I'm Molly. Howdy.
I'm Dwight. That's Jack and Steve. Ben's behind the bar. Oh, I bet you got some great stories.
A couple.
<laughs> Any of 'em true?
Jack, be nice.
No, widzę, że spinacz jest w barze.
A few.
What about your shootout with Henry Plummer's gang in Bannack, Montana? Is that where you started as a bounty hunter? That's what it says in this here dime novel.
Don't believe everything you read in them dime novels, boy.
First man I hunted was back when I was riding with Billy the Kid.
You knew Billy the Kid?
Damn right. That scrawny son of a bitch had no fear. Wouldn't back down for nobody.
Jest tutaj ziomek.
I heard he collected the tin stars off any crooked lawman who crossed him.
It was a war, boy. The Lincoln County War. And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall.
Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper. Made him dangerous as hell.
Co, zaczynamy? Też wam nie powiedziałem, że cała, cała produkcja jest zrealizowana w formie kreskówkowej. Takiej nieprzesadnej, ale bardzo fajnej formie kreskówkowej. O czym dokładnie mówię, zaraz zobaczycie. Rozpocznijmy grę. Teraz jeszcze chyba będzie krótkie wprowadzenie.
It was about thirty years ago. Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs.
Stinking Springs, boom.
I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. But before I tell you why I want that sumbitch dead, let me tell you what happened that day. I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling.
Funny, ha-ha.
No, Steve, the other kind of funny.
What exactly? Zobaczcie, to jest właśnie ta forma kreskówkowa, o której ja wam mówię. Nie do przesady, ale jednak jest. I ja mam coś przytrzymać, żeby dostać punkty umiejętności. Okej, dostępne punkty dwa. Czy mi poziom przeskoczył z... Nie wiem z czego. Tak, chcę to i chcę łowca działający na dużych traper walczący z bliska. Nope, nie chcę nic takiego fajnego. Albo kurczę, no nie wiem, dwa rewolwery. To jest ogólnie tak, że dwa rewolwery to jest um, no bardziej walka na bliski dystans, tak? Walczący z bliska też traper to jest chyba na strzelbę i na obrzyn, z tego co ja tu widzę po obrazkach. A łowca działający na dużych dystansach, nie wiem co tu mam, jakiś super rewolwer, który tak strzela i później strzelbę. Ogólnie ja bardzo lubię na daleki dystans, ale też lubię dwa rewolwery i siać zamęt totalnie z bliska, więc nie wiem, może to sobie. Tak, to by było fajne. I możemy chyba iść. W ogóle zaraz wam coś pokażę, ale to dosłownie za chwilę. I coś miałem też jeszcze mówić, ale co? To już dokładnie nie pamiętam. Dobra, lecimy. Leci. Tak, okej, ale ja nie mam żadnej broni, niczego na razie. Chyba zaraz dostanę, mam nadzieję. Gram oczywiście na padzie od X-a, bo nie wiem, na myszce jakoś mi się za bardzo nie chce. Naciśnij, aby w dowolnym momencie wyświetlić cel misji, a poza tym będziecie mieli ładną, płynną kamerę, tak?
Stay here to keep an eye on the road.
Wróć do kryjówki.
That's not fair. We're missing all the fun.
Krzyżyk.
I knew those two Would never let me through. I had no choice.
O właśnie, miałem mówić o tych mm, dopiskach, które siedząc tam w barze cały czas opowiada Silas. Chodzi o to, że jak ja będę się skupiał na przykład na zabijaniu wrogów, czy po prostu przechodzeniu danego etapu, czy robieniu jakiejś czynności, nie będę mógł w danym momencie też zwracać uwagi na te dialogi wszystkie, więc mm, wy sobie je po prostu czytajcie. Ja nie zawsze dam rady przeczytać, tylko często będzie tak, że że ja sobie je po prostu, no będę słuchał i nie wszystko też oczywiście zrozumiem, ale większość i nie powinno być z tym problemu. No po prostu nie dam rady się skupiać na dwóch rzeczach, jednocześnie czytać i jeszcze grać, więc czytanie zostawiam wam, tym, którzy nie muszą się skupiać też na ogarnięciu pada. Doświadczenie zdobywasz zabijanie przeciwników, przyspiesz go, by awansować na wyższe poziomy, otrzymać dodatkowe umiejętności. Dobrze, Pawenstein, rozumiem, to nie jest problem.
Was it Pat Garrett's posse?
Biec sprintem.
Oh, yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast.
Mustafa. Mustafa, Mustafa. To jest...
Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead.
Mogę go zabić? Dobra, biedny koń. Chciałem się na nim znęcić. Zbieranie jakichś rzeczy po tych ziomkach. A by the way! Wiem, uratuj Billy Kida. Ale ja sobie włączyłem opcję dwa rewolwery. Złap dwa rewolwery na... Trzymaj, aby... Okej, już wszystko wiem. Dziękuję bardzo. I teraz to działa najprawdopodobniej tak. Aha, tak to działa. Tak mam zbliżenie i też nawalam. Dobra, czyli to nie działa, że na lewym... Okej, rozumiem. Proste działanie.
I decided to help Billy and the boys out of it.
Twoja koncentracja zwiększa się w miarę zabijania wrogów.
So that's just what I did.
R B, koncentracja, no kurwa. R B jest tu. To nie było na daleki dystans. Czekajcie, bo tych Pawensteinów tam jest strasznie dużo. Co takie okrzyki bojowe mać? O kurwa, biedny.
As the governor of New Mexico was paying for the kid's apprehension, Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County.
Boy. Czekaj, żeby tu przyładować. Nie mam jakiejś broni, ale takiej na daleki faktycznie zasięg, to weźmy sobie jeden rewolwer. Tak ich wykończę. Po pierwsze, że zmarnuję, chyba zmarnuję mniej amunicji. Tak. No, przynajmniej się postaram zmarnować mniej amunicji. To będzie większa celność, więc umówmy się. No bez przesady, dostał trzy kulki. Dzięki, Sokole Oko, ruchomy cel, super. Między oczy, Sokole Oko. Dostałem jakiś kombo czy coś takiego. Widzieliście, jak się przywrócił? Jak, jak plackiem. O, ktoś w szopie. Cześć. Przykro mi bardzo.
Ech. Zapomniałem, że tu jest fajny soundtrack i fajne odgłosy w ogóle całego świata. Słyszycie tam psy w oddali, czy w ogóle to tak jakby żyje wszystko swoim życiem, więc całkiem spoko. Ja tu idę do tych ziomków, bo trzeba pozbierać oczywiście amunicję i inne pierdoły. Hello! Czy ktoś zginął od tego? Raczej nie bardzo, nie wydaje mi się. Użyj, by kucnąć, proszę bardzo. Tu jestem! Tak jest! Wiecie co?
Garrett's men were running around like a bunch of chickens with their heads cut off.
Ja kiedyś to grałem i najprawdopodobniej, czy w sumie teraz też, ale jedną misję sobie tylko przeszedłem i najprawdopodobniej nie będzie wszystkich rzeczy do zebrania. Tutaj chyba był klejnot jakiś dziwny, czy coś takiego, albo i nie pamiętam. Nie wiem, nieważne. Mogę kury zabić? Mogę kury zarżnąć, jeszcze dziesięć punktów za to dostaję. No spoko, nie? Ogólnie pięć kur to jeden człowiek. Fajnie sobie cenicie tutaj tych... No widzicie? pięć kur dostałbym to samo. Grubo cenicie sobie.
Still, one of them reached the water tower.
Wow! What the fuck? Możesz uniknąć kuli, jeśli wskaźnik oddechu śmierci jest w pełni naładowany.
Not a bad idea. It would be a turkey shoot from up there.
Dałem radę. Czy to była kula wymierzona prosto w moją głowę? Najprawdopodobniej komuś się udało raz w końcu. Brawo, szacun. Jestem pod wrażeniem.
Luckily, these shooters Garrett hired weren't the sharpest tools in the shed.
Nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Zamieńmy się na dwa rewolwery.
A lot of them were saddle tramps or sod busters or drunken drifters looking to make a few bucks.
P P P P P R P P P P P P R P P P R P P P. Jasne, że cię mogę zabić. Pokazać ci, jak to zrobię? O tak. Ta koncentracja strasznie szybko ucieka. Bardzo szybko. I to mi się nie podoba. Najprawdopodobniej w umiejętnościach będzie coś, co może ją powiększyć, no standardowo. Ktoś od tego padł? Chyba nie. Dobra, tyle, idziemy dalej. Naciśnij w dowolnym momencie, by wyświetlić ci cel misji, proszę bardzo.
I heard a friendly voice yelling at me from the window. Back door! We'll cover you!
Ups. Wywalcz sobie drogę, tylko co wy gadacie do mnie?
Truth be told, things weren't much better behind the house.
Którędy? A tutaj jesteście.
I cut their numbers in half, but that just made the ones that were left twice as mad.
Poszło, chyba nikt od tego nie zginął. Ups, sorry. Ktoś jest ewidentnie w tym budynku z tego względu.
They made up for their lack of skill with a seemingly endless supply Of ammo.
Ups. Pozor. Kurczę, stary. Im się czasem udaje naprawdę wymierzyć we mnie kulkę. Okej, na wylot przeszedł. Wejdź do środka i spotkaj się z Billy Kidem.
It was a bit of a slog, but I finally fought my way around the back of the house.
A, tam jest Billy Kid i to jego ostrzeliwali. Dobra, pozbierajmy sobie amunicję, bo nie wiem, czy czasem jej nie zabraknie w którymś momencie. A dobra, chyba mam dość sporo. O, co ja tu widzę? Haha, za to zawsze można pozbierać punkty. Okej, otwórz.
And like that, I was inside, none the worse for wear.
Tak po prostu bez jednej zadry na tyłku. Kto to jest?
I passed Dirty Dave,
Nie znam cię. Daj, daj to jakieś.
and upstairs I found Billy and Charlie Bowdre.
Tutaj będzie Billy Charlie Bowdre. Jakiś ziom. Nie znam go. To jest chyba Billy. Tak, to jest Billy Kid. dwadzieścia jeden lat i dwadzieścia jeden trupów. Coś malutko. Coś słabiutko.
Billy looked at me and said, "About time, amigo. Grab a gun and get to the window."
Wait, so you were friends with Billy the Kid?
Yeah, sort of.
A raczej nie do końca, ale przynajmniej dostałem od niego broń.
Anyway, we were surrounded by dozens of deputized shooters who wanted to do us harm.
Bardzo fajnie. Kula szła w moją stronę. Czekaj, ja jakieś kombo chyba dostaję. Co to, o co tu chodzi? Ruchomy cel, szacun, czyli jestem ogólnie dość dobry. Kurczę, tak.
I'm telling you, Garrett's men were dropping like flies, but they just kept on coming.
Ej. Okej. Na pewno dostałem coś.
That's when Charlie got hit.
Oberwał Charlie.
"They're catching us in a crossfire," shouted Billy.
Już biegnę na drugą stronę.
"Get to the other side."
Okidoki. Tak jest. Someone else. Strzał. Ale to chyba dostaję faktycznie jakieś kurczę combo osiem. Teraz praktycznie chyba nic nowego. Deski rozwalam wokół. Combo zniknęło. To faktycznie trzeba dość szybko robić.
I don't know how many of those cocksuckers I personally put down, but it was pretty clear, even to Billy, that maybe discretion was the better part of valor.
Dość bardzo szybko ich zabijać. Dałem radę. Heheszki. To nie wiem co teraz. Było jasne nawet dla Billy'ego, że może jednak rozwaga byłaby lepsza niż waleczność.
What's that mean? It means that it was time to cut and run.
Czyli co, spieprzamy stąd?
"They got a Gatling," Billy shouted. "Get the horses and bring 'em round back.
Leć po konie i poprowadź je na tyły i odciągnę ich uwagę.
I'll draw their attention."
Okej. Dobra, czyli się zmywamy.
He directed that order at me, and I thought, why the hell do I have to do it?
Masakra, ale bajzel! Ja pierdolę.
But I went anyway.
Tutaj? Tak. By wyłamać drzwi.
Dumbass that I was.
Pał, pał, pał. Aż tak po prostu nie trafić.
Many would have fled in my place.
Chodź tu. Dobrze.
But I had that false sense of invincibility that many young men have, like Jack here.
E, jeśli chodzi o amunicję.
What are you saying, old man?
Jack, he's just joshing with you.
Yeah, he better be.
Mister Greaves, please continue.
Dobra. O, widzicie? Molly się odezwała jedyna.
Please call me Silas, ma'am.
Żeby zmienić broń, no to tyle umiem.
Now, uh, where was I?
Hey boy. Tarczownik, a ja nie mogłem go zabić przez to okienko?
You were heading for the barn.
Nie wiem, idę na górę. Czy idziemy na górę? Fajnie.
Right. Making my way past a passel of fallen folk.
Ja mam pytanie, co w tym momencie się wydarzyło? Bo jakby nie ogarniam. Co to było? Jakieś kombo totalne, ale włączyłem je czymś? Nie, to chyba raczej było uruchomione przez grę.
Sounds like Garrett hired a whole regiment of hired guns.
Ej, zrobimy to tak.
Yeah, and just when I thought I was done with them, more of these hapless bastards would pop up.
Reload. Ja nie mam amunicji.
Finally, I had the stables within my reach.
Dobra, najpierw pointy. Ale to może nie traper, tylko faktycznie desperado wyposażony w dwa rewolwery. O co chodzi? Dłuższe kombinacje, mm, aktywne o pięćdziesiąt procent dłużej. Właśnie. Czyli to wszystko chodzi o kwestię umiejętności, to w co ja sobie wyposażę swojego bohatera, to jakie umiejętności mu dostarczę e, i nie ma z tym problemu, żeby sobie jakoś powiększyć troszkę czasu.
And that's when I met Sheriff Garrett.
Pat Garrett.
I read that you went toe-to-toe with him, sir. That backstabbing bastard with that tacked-on tin star.
Pojedynek? Czyżby? Tak, dokładnie. Dokładnie, pojedynek pierwszy. Jak to się odbywało? Już w sumie nie pamiętam. O kurczę, dumny, przystojny, zręczny inaczej, Pat Garrett. Aha, czyli nie powinno być ogólnie problemu, wydaje mi się, go zabić.
You challenged him to a showdown.
Tak jest, dokładnie, dokładnie.
You read that in a dime novel?
It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake.
I co z tego, stary? To nie zmienia faktu, że ja muszę jakoś się ogarnąć. Skupienie, okej. Utrzymuj swojego wroga w polu skupienia za pomocą R S, naciśnij, by kontynuować. Spoko, nie ma problemu. To jest pole skupienia. Skupienie jakoś się zwiększa. Moja ręka na broni.
Okej, ziomek, nie chodź tyle. Ja stoję w miejscu, nie widzisz? Kurwa, umówmy się. Ja ci się dostanie w twarz. Uwaga. Kiedy przeciwnik zaczyna sięgać po broń, naciśnij R T, aby wyciągnąć broń. Następnie wymierz za pomocą i naciśnij. Okej. No. Oj, prosto w twarz!
And you killed him. In a fair fight.
<laughs> Is that what that Penny Dreadful said? No, boy, that ain't what I meant when I said I met that Garrett.
Będzie inna opowieść. Zapomniałem, że ta gra tak, funk- tak funkcjonuje.
So let me start again.
O.
I finally reached those damn stables.
Odblokowano osiągnięcie tym razem na serio. Aha, w taki, taki sposób. Dobra. Jestem.
Stepped inside, and bam!
And
Last thing I heard was Garrett's voice. That's not Billy.
this not Billy.
And go on. How did it end?
And, boy, that was just the beginning.
Just the beginning. Okej, słuchajcie, honorowo zabity, skupienie, szybkość, premia, okruchy prawdy trzy na trzy, czyli znalazłem je wcześniej, to się jakby zaliczyło. Dobra, sukces, słuchajcie, tutaj sobie kończę, mam nadzieję, że się podobało. Troszkę krótszy ten pierwszy odcinek, nie dobiłem jakoś do trzydziestu minut, ale to już nie pamiętam w jakich, jak to funkcjonują te misje, w jakich odległościach czasowych, jak długo one zajmują, więc najwyżej sobie kolejny odcinek zrobimy dwie. A tymczasem zostawcie łapę w górę, obczajcie linki, które macie w opisie, no i tyle, trzymajcie się gorąco, cześć, na razie, pa!